Witajcie na kolejnej lekcji biologii. Zaczynamy ostatni już dział w naszej książce Człowiek i środowisko. Zajmuje się on takimi tematami jak różnorodność biologiczna, wpływ człowieka na różnorodność biologiczną, racjonalne gospodarowanie zasobami i sposoby ochrony przyrody. Człowiek jest częścią przyrody i tak jak inne organizmy wpływa na środowisko, w którym żyje. Jednak robi to w o wiele większym stopniu niż pozostałe istoty żywe i często powoduje nieodwracalne zniszczenia. Na przykład karczowanie przez ludzi ogromnych powierzchni lasów doprowadza do spadku produkcji tlenu i zaburzenia obiegu wody w przyrodzie. Na co należy zwrócić uwagę przy różnorodności biologicznej? Na sam termin różnorodności biologicznej, poziomy różnorodności biologicznej i czynniki kształtujące różnorodność biologiczną. Rozmaitość form życia występujących na Ziemi to różnorodność biologiczna. Dotyczy ona wszystkich organizmów i wzajemnych relacji między nimi. Wyróżnia się trzy poziomy różnorodności biologicznej. Różnorodność ekosystemową, czyli bogactwo typów ekosystemów występujących na danym obszarze, takich jak lasy, łąki czy jeziora. Różnorodność gatunkową, czyli rozmaitość gatunków występujących w danym ekosystemie. Im jest ona większa, tym bardziej ekosystem jest odporny na wszelkie zakłócenia, na przykład dużą yy, różnorodnością charakteryzuje się lasy deszczowe, a małą pustynię. Różnorodność genetyczną, czyli zmienność wśród przedstawicieli jednej populacji, wynikającą z występowania różnych wersji genów. Wersje te warunkują określone cechy, na przykład różną barwę osobników, ich wielkość czy odporność na choroby. Dzięki dużej różnorodności genetycznej danej populacji wzrasta szansa na pojawienie się korzystnych zestawów cech u jej osobników. Dlatego populacja może przetrwać w zmieniających się warunkach środowiska. Polska jest krajem o dużej różnorodności biologicznej. Wpływają na to między innymi warunki klimatyczne oraz zróżnicowana rzeźba terenu. W naszym kraju występuje wiele typów ekosystemów, dlatego różnorodność ekosystemowa jest dosyć duża. Między innymi rzeczne, jeziorne, leśne czy nadmorskie, do których należą wydmy i klify. Lasy w Polsce zajmują około trzydzieści procent powierzchni Polski. Większość z nich została zasadzona przez człowieka, a lasy naturalne zajmują około cztery procent powierzchni naszego kraju. Ekosystemy wydm są charakterystyczne dla piaszczystych fragmentów wybrzeża bałtyckiego. Występują w nich gatunki niespotykane w innych ekosystemach, na przykład mikołajek nadmorski. Różnorodność gatunkowa. Dotychczas pisan-, opisano około sześćdziesiąt tysięcy żyjących w Polsce gatunków organizmów, w tym ponad trzydzieści pięć tysięcy gatunków zwierząt, ponad trzy tysiące gatunków roślin wyższych i ponad trzy tysiące gatunków grzybów.
Największą różnorodnością gatunkową odznaczają się ekosystemy naturalne, na przykład leśne. Do najbogatszych pod względem liczby gatunków należy między innymi fragment Puszczy Białowieskiej. Żyją tam przedstawiciele niemal połowy wszystkich gatunków występujących w Polsce. Do najbardziej ubogich gatunkowo należą przede wszystkim ekosystemy zmienione przez człowieka, takie jak łąki. Rośnie tam niewiele gatunków roślin. Rośliny wyższe to jest grupa roślin o wykształconych organach. Zaliczają się do nich mszaki, paprotniki oraz rośliny nasienne. No i przechodzimy do różnorodności genetycznej w Polsce. W Polsce występują zarówno gatunki o dużej, jak i małej różnorodności genetycznej. Poziom różnorodności genetycznej każdego gatunku zależy przede wszystkim od liczebności jego populacji. Dlatego małą różnorodnością genetyczną charakteryzują się zwykle gatunki zagrożone wyginięciem, a dużą gatunki występujące pospolicie. No i takim gatunkiem o małej różnorodności genetycznej jest żubr, bo to jest gatunek objęty ochroną. A na przykład y, ślimak y, występujący w naszym kraju pospolicie wstężek gajowy, no to y, naprawdę mają dużą różnorodność gatunkową, bo różnią się y, na przykład kolorem muszli, układem pasków. Jakie są naturalne czynniki kształtujące różnorodność biologiczną? Na różnorodność biologiczną mają wpływ naturalne procesy zachodzące w przyrodzie. Należą do nich klimat oraz sukcesja, czyli zmiany zachodzące w ekosystemie wraz z upływem czasu. Różnorodność biologiczna kształtuje się również pod wpływem nagłych zjawisk prowadzących do wymarcia gatunków, na przykład wybuchu wulkanów. Czynniki klimatyczne, nasłonecznienie, temperatura, wielkość opadów mają bezpośredni wpływ na różnorodność biologiczną, czyli występowanie na danym terenie określonych gatunków i ekosystemów. Czynniki te zależą przede wszystkim od szerokości geograficznej i odległości od dużych zbiorników wodnych, mórz i oceanów. No i jak klimat kształtuje różnorodność biologiczną? Na naszej planecie najwięcej gatunków żyje w strefach klimaty, klimatów gorących i wilgotnych, czyli równikowych i podzwrotnikowych. Podrównikowych. Z kolei obszarami najbardziej ubogimi gatunkowo są okolice obu biegunów. Na Ziemi istnieje także e, ekosystemy, które występowanie nie zależy od szerokości geograficznej. Są to ekosystemy górskie. Czynnikiem kształtującym ich różnorodność biologiczną jest wysokość nad poziomem morza. Jak sukcesja wpływa na różnorodność biologiczną? Każdy ekosystem nieustannie podlega naturalnym zmianom w czasie, w czasie, czyli sukcesji. W kolejnych etapach tego procesu liczba gatunków budujących biocenozę zmienia się. Wynika to ze zmieniających się warunków środowiska, na przykład ze zwiększenia grubości warstwy gleby. Wpływ sukcesji na różnorodność biologiczną można prześledzić na przykładzie zarastania nadmorskich wydm.
Czyli pierwszy etap to na piaszczystej wydmie nie ma gleby, dlatego rośnie tam zaledwie kilka gatunków organizmów pionierskich. Między innymi mikołajek nadmorski i turzyca piaskowa, taka trawa. Wśród zwierząt można wyróżnić żyjące w piasku gatunki bezkręgowców, na przykład larwy mrówkolwa oraz gniazdujące ptaki, na przykład rybitwy. Z czasem na podłożu wydmowym gromadzi się coraz większa ilość substancji organicznej, pojawiają się wówczas nowe gatunki roślin o większych wymaganiach siedliskowych, między innymi kocanka, fiołek nadmorski oraz mchy i porosty, które zaczynają wypierać występujące tam dotychczas rośliny. Zmienia się również fauna wydmy, pojawiają się między innymi gatunki ptaków, na przykład lelek, świergotek polny. Kiedy wykształci się odpowiednia gruba warstwa gleby, na wydmach zaczynają rosnąć sosny, które z czasem tworzą nadmorski bór sosnowy. Występują w nim drzewa, między innymi sosna zwyczajna, krzewy, krzewinki takie jak wrzos zwyczajny i borówka brusznica oraz rośliny zielone, na przykład śmiałek pogięty. Pojawia się również liczne gatunki zwierząt, w tym sarny, dziki i zające. Nagle zjawisk, nagłe zjawiska prowadzące do wymarcia gatunków. To jest kolejny element mający wpływ na zmianę różnorodności biologicznej. Gatunek może przetrwać w środowisku, gdy jego liczebność jest odpowiednio wysoka. W przeciwnym razie jest on zagrożony wyginięciem. Wymarcie, czyli śmierć wszystkich przedstawicieli gatunku, prowadzi do zaburzenia równowagi ekosystemu. Każdy z gatunków jest bowiem powiązany z innym gatunkiem siecią różnorodnych zależności. Ich zerwanie może skutkować utratą kolejnych ogniw w łańcuchu pokarmowym i znacznym spadkiem różnorodności biologicznej w ekosystemie. Do wymarcia gatunków mogą przyczynić się między innymi zmiany klimatu, związane z nimi gwałtowne zjawiska pogodowe, zmiany poziomu mórz, zmiany kierunków prądów morskich, wybuchy wulkanów, zmiany grubości warstwy ozonowej oraz choroby i epidemie oraz człowiek. W historii Ziemi odnotowano tak zwane wielkie wymierania, podczas których jednocześnie wyginęła większość żyjących wówczas organizmów. To mieliśmy wygi- wy, wymieranie na przykład permskie, wymieranie, katastrofa, która spowodowała wymarcie dinozaurów, więc było trochę tego w naszej historii Ziemi. Nie. Największe wymieranie gatunków miało miejsce około dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu. Naukowcy zakładają, że było spowodowane wybuchami wulkanów lub wędrówką kontynentów. W jego wyniku wyginęło między, między innymi ponad dziewięćdziesiąt procent organizmów morskich. To naprawdę hekatomba. Bardzo proszę, przeczytajcie jeszcze raz ten temat i do usłyszenia na kolejnej lekcji.